R M F F M zbliża się godzina dwudziesta trzecia i o tej porze dyżur w redakcji Faktów rozpoczyna Grzegorz Jasiński. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, zapraszam. Z siatkarskiego piekła do nieba Polska pokonuje Stany Zjednoczone trzy dwa w ostatnim sprawdzianie przed Igrzyskami Olimpijskimi w Paryżu. Amerykanie żyją jednak zupełnie czym innym po dzisiejszej rezygnacji Joe Bidena z ubiegania się o ponowny wybór do Białego Domu. Partia Demokratyczna musi zdecydować, kogo wystawić w zamian. Co za powrót polskich siatkarzy. Biało-czerwoni przegrywali w towarzyskim meczu w Gdańsku z Amerykanami zero dwa, bronili piłki meczowej, by ostatecznie zwyciężyć trzy dwa. Oglądał to spotkanie nasz dziennikarz sportowy Cezary Dziwiszek. Czarku, te trzy ostatnie sety to już była olimpijska forma Polaków?
Oj, naprawdę dobrze by było. Ja rozmawiałem z kibicami przed meczem, mówili, wiadomo, Amerykanie to silna drużyna, możemy przegrać, ale po walce. I o ile w dwóch pierwszych setach tej walki po naszej stronie było jak na lekarstwo, to już w kolejnych absolutnie jej nie zabrakło. Polacy od trzeciego seta budowali się z każdym punktem, z każdą udaną akcją, a wraz z nimi trybuny tu w trójmiejskiej Ergo Arenie i sprawdziło się stare siatkarskie porzekadło, że kto nie wygrywa trzy zero, przegrywa dwa do trzech. Zatem ostatni sprawdzian już za naszymi siatkarzami. Teraz jeszcze tylko ślubowanie przedolimpijskie w Warszawie, no i wylot do Paryża.
Dziękujemy, Czarku. Ceremonia otwarcia igrzysk już w piątek. W Stanach Zjednoczonych tematem numer jeden jest rezygnacja Joe Bidena z prezydenckiego wyścigu. Barack Obama, były prezydent U S A, chwali decyzję obecnego prezydenta, ale nie wyraża poparcia dla wiceprezydent Kamali Harris. Przypomnę, Joe Biden rezygnując z wyścigu właśnie jej przekazał swoje poparcie. Paweł, Paweł Żuchowski, nasz amerykański korespondent na linii. Dobry wieczór, Pawle.
Dobry wieczór, witam.
Co dziać się będzie dalej?
Demokraci muszą wybrać swojego kandydata. W nadchodzących dniach będziemy żeglować po nieznanych wodach. Mam jednak niezwykłą pewność, że przywódcom naszej partii uda się stworzyć proces, z którego wyłoni się wybitny kandydat, napisał Barack Obama. W nadchodzących dniach partia podejmie przejrzysty i zdyscyplinowany proces, aby jako Zjednoczona Partia Demokratyczna posunąć się naprzód z kandydatem, który w listopadzie może pokonać Donalda Trumpa, napisał w oświadczeniu Jamie Harrison, szef Partii Demokratycznej. Teraz właśnie patrzę na okładkę magazynu Time, czerwona strona, schodzący Joe Biden, wchodząca Kamala Harris. To nowa okładka magazynu. Ale czy tak będzie rzeczywiście? Czy do gry wchodzi Kamala Harris? Czasu jest mało. Za miesiąc w Chicago ma odbyć się Krajowa Konwencja Partii Demokratycznej, w czasie której nowy kandydat musi zaakceptować partyjną nominację. Ale to teoria, bo czasu jest mniej ze względu na skomplikowane prawo w stanie Ohio. Krajowy Komitet Demokratyczny musi wskazać kandydata i oficjalnie ogłosić do siódmego sierpnia. Zazwyczaj nominacja odbywa się w czasie konwencji. Demokraci zaplanowali swoją w dniach od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego sierpnia, więc później. Głosowanie nad kandydatem jest konieczne najpóźniej siódmego sierpnia, aby uniknąć sporów sądowych w Ohio, gdzie wymaga się, aby główne partie miały kandydata na prezydenta dziewięćdziesiąt dni przed głosowaniem powszechnym piątego listopada.
W głosowaniu weźmie udział trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt sześć zaprzysiężonych delegatów na konwencję krajową. Gdyby kandydat na prezydenta nie dostał ich bez bezwzględnej większości, w drugiej turze uczestniczyć będzie też siedmiuset tak zwanych superdelegatów. Są to ustawodawcy z Izby Reprezentantów i Senatu U S A, gubernatorzy, przewodniczący partii stanowych i członkowie Partii Demokratycznej.
Zawiłości amerykańskiego systemu demokratycznego, wyborczego tłumaczył Paweł Żuchowski. Kanclerz Niemiec Olaf Scholz oświadczył, że decyzja prezydenta U S A Joe Bidena o rezygnacji z ponownego kandydowania w wyborach zasługuje na uznanie. Biden osiągnął wiele dla swego kraju, dla Europy, dla świata, podkreślił Scholz we wpisie na Platformie X. Dzięki niemu transatlantycka współpraca jest bliska, NATO jest silne, a U S A są dobrym i wiarygodnym partnerem dla nas, dodał niemiecki kanclerz.
Fakty z górskich szlaków w R M F F M.
W ramach naszego wakacyjnego cyklu Polska gorączka złota, co kryje się pod ziemią, dziś pod lupę bierzemy występujący w Polsce uran. W latach pięćdziesiątych poszukiwano go w Tatrach, o czym do dziś przypominają dwie sztolnie w Dolinie Białego, mówi nam Paweł Szczepanek z Tatrzańskiego Parku Narodowego.
Wędrując Doliną Białego możecie Państwo taką sztolnię uranową, kopalnię uranu zobaczyć.
No właśnie, tam trwało wydobycie normalne, czy to tylko były takie próby?
To było normalne wydobycie. Urobek z tych właśnie złóż uranowych był wywożony nocą, żeby po prostu nikt nie wiedział, że, że, coś, taki, że coś takiego się dzieje. Pamiętajmy, że to się działo jeszcze w, to przed utworzeniem Tatrzańskiego Parku Narodowego. Cała Dolina Białego była o, patrolowana przez, no, przez strażników i nocą na stację kolejową i wywożono ją gdzieś, dokładnie nie wiem jak, gdzie, ale, ale prawdopodobnie gdzieś w, do Związku Radzieckiego.
Z Pawłem Szczepankiem rozmawiał nasz zakopiański reporter Maciej Pałahicki, a ja polecam także nasz podcast Polska gorączka złota, co kryje się pod ziemią. Znajdziecie go na R M F dwadzieścia cztery kropka P L.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.